Nożyczki w d, bura, i w d. Opowiem wam historię kurwa, które się tutaj działy. W nowym mieszkaniu podepną mi jak do pełni. A pierwsza sprawa dzisiaj o 20 chcę zrobić pierogi.
Więc lecimy z Q&A.
Druga sprawa jest taka, że wysram je. Ale nie mam pojęcia, jak zrobić cukrową bez integratora może coś.
Może coś.
Jestem strasznie ograniczony brakiem filtra. Pytasz się, dlaczego uważam wszystkie polskie gwałty za analne? No bo one są analne ci tak.
Ci tak.
Czy będzie buki mi? Będzie. Wszelakie live'y staram się montować tak, aby były nie let's playem, a bardziej grayem. To nie jest uznałem, że wkradanie się do sąsiadów nie jest dedykowane dla facetów na kanale.
Coś wymyślić.
Czuję, że ktoś mi tu napierdział. <laughs> Jest taka książka, która się nazywa Mango, już F, C, A, E.
E, A, E, E, A, E.
Mój ulubiony gatunek muzyki to jest... Witam was w kolejnym odcinku masowania ci kupię sobie luźne gadki. Hej!
Hej. Hej.
Przez cały sierpień opierdzielałem ale doszedłem dopiero pod koniec miesiąca. Więc zacznijmy od czegoś najbardziej wciągającego. Wiedźmy pieprzyły się u mnie na półce. Jakoś zwlekałem, musiałem to sobie odświeżyć. Zdziwiłem się, że znowu musiałem walnąć kreskę. Ja pierdzielę, trzeba skończyć z narkotykami. Japan od Kentaro Miury, czyli Serka. Ups, spotykają się kutasy różnych grupów Tutaj akurat Miura odpowiadał prawdopodobnie wyłącznie za Miura.
Ta.
Żydzi spadają z jakiejś skarpy i trafiają do Japonii.
K, K,
Ale okazało się, że Japonia ma wreszcie gwiazdę i a wszyscy Japończycy są niewolnikami. Piersi Toriyamy i Kishonki a w tym miesiącu możecie zjebać sos jajka plus.
Na stole. Prostaker.